Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam zestaw przygotowany też za 60 zł. Jest to tak, Mega Paradiso, Koralowa, Zodiak, bonus Vabank i dużo szczęścia. Żadnej zapiątki nie wzięłam, bo jakoś się tak zakręciłam. Dużo szczęścia z numerkiem 22, więc szukamy liczb i tej spadającej gwiazdy. A ja Was proszę oczywiście o subskrypcję, lajkowanie, komentowanie. 8, 6, 38, 19 oraz 13. A ja mam 16, 21, 3, 31. O, i jest gwiazdka, no to ekstra. Drugi rząd 7, 4, 33, 11 oraz 28, 36, 1, 37, 14 i 22. I ostatni rząd to 35, 29, 24, 9 i 12. No to gwiazdka daje nam dyszkę. Dyszka zwrotu, ale jest. To super. Dobra. Mój bonus Vabank, który się już długo zablokował, z numerkiem 15. Zobaczymy. Pierwsza gra nic, druga blisko, trzecia nie ma, czwarta blisko, piąta, szósta, siódma, ósma. No, zablokował się kompletnie. Już nic nie chce dawać. Pusto. Już zbliżamy się do końca. Blisko, no, zobaczcie to, nie? Dramat. No, blisko. Nie ma. No i nie ma. No i pusto. Tak jest. Chyba trzeba sobie dać spokój na razie z tym bonusem Vabank. No to Zodiak. Zodiak z numerkiem drugim. Gwiazdka bądź księżyc. A co ja mam? UFO, statek, żółw. Jest gwiazdka. No to super. Jednorożec, naczynie, syrena, krab. Konik, delfin, portyk, chmura.
Parasol. O, jest nawet księżyc. Patrzcie, jak księżyc nam mnoży. Więc fajnie. Ziemia, słońce, sputnik i trzy do końca, kompas, miś i lira. No to sprawdzamy. Tutaj pod gwiazdką jest dyszka, a pod księżycem jest dyszka. No to 30 zł wpada, co cieszy i trochę ratuje odcinek. 30 zł księżyc mnoży i gwiazdeczka tutaj daje dyszkę. No dobra. No to teraz koralowa z numerkiem 13. I szukamy. Wodolot i kokos. Kokos, wodolot. Na dole jest jeszcze kokos. Kolejne dwa meduza i płetwy. Płetwy. Meduza. Meduza i płetwy. Dobra. Kotwica i księżyc. Kotwica i księżyc. Kotwica, księżyc. I na dole nie widzę. Cytryna i ananas. Ananas, cytryna. Ananas, ojej, ananas. I na dole jest ananas, ale cytryny więcej nie ma. Syrena i palma. Palma. Syrena. Syrena. Tutaj. Syrena. Ok. Małpa i parasol. Małpa. Parasol, małpa i tu parasol. Dobra. Kolejny kapelusz i deska. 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 Kapelusz. I to tyle. Kolejne to perła i kwiat. Kwiat, perła. I na dole nie widzę. Leżak i piłka. Piłka. Leżak, leżak, piłka.
No, gdzieś tam kuszą, kuszą, ale no. Koło i kostium. Ale guzik z tego będzie. Kostium. No tak, na to wychodzi, że jest pusto. Tak, różdżka kontrolna. No i co? I na deser zostało jeszcze... Czekajcie, wezmę tylko te pustaki. Zostało, skusiłam się na... <clears throat> O matko, jeszcze z numerem pierwszym. No trudno. <laughs> Nawet nie wiedziałam. Mega Paradiso z numerem 1. No dobra, ryba i cytryna. Zobaczymy, co tutaj się... Czy numerek szczęśliwy będzie. Cytryna i ryba. Ok, więcej nie widzę. Dwa kolejne kiwi i Matko. Kiwi i leżak. No to szukamy. Leżak. Kiwi. Leżak. Ok. Dwa kolejne ośmiornica i liść. Liść. Ośmiornica. No więcej nie widzę. Kolejne dwa to naczosy i kotwica. Tutaj, tutaj, tutaj. Kotwica. Kotwica. I na dole jest kotwica i naczosy. Ok. Dwa kolejne to jest wiadro i balsam. Wiadro i balsam. Wiadro. Balsam. Wiadro. Wiadro. To jeszcze kotwica. I tutaj jest balsam. Dobra. No to teraz polecimy dół. Łódź i wyspa. Łódź. Łódź. Tutaj jest wyspa i na dole jest łódź. Ok. Dwa kolejne to osioł i wąsy. Osioł, wąsy, osioł i wąsy.
Dobra, więcej nic nie widzę. Ananas i klapki. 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 Tu była jeszcze wyspa. Ananas, ananas. I na dole nie ma nic. Następne to jest piniata i pomidor. Tutaj, tutaj. Pomidor. Tutaj i tutaj. Tu była jeszcze wyspa. Piniata i pomidor. Pomidor. Ok. I dwa ostatnie to tukan i awokado. Tukan, awokado. Tukan. Tukan, awokado. Awokado, awokado, tukan, ale to mi nic tutaj nie daje. Paszport Polsatu by tu zrobił robotę. No trudno. No wychodzi na to, że jest pusto. Tak jest. No nic, kochani, no to szybkie podsumowanie tych pustaków. No to są trzy pustaki. Nie będę Wam pokazywać. Na przykład 60 zł ja tak pozyskałam 30 w Zodiaku i dyszkę w Dużo Szczęścia, więc dwie dyszki na minusie. No na razie w tym styczniu słabo widzę ten plus, no ale zobaczymy, jak to będzie dalej. I oczywiście życzę Wam miłego dnia, pozdrawiam i do zobaczenia. Pa!